Świąt Bożego Narodzenia. Życzyć, abyśmy siedząc przy wigilijnym stole razem z przyjaciółmi, z rodziną, znaleźli czas na to, aby ze sobą chwilę porozmawiać, aby poddać refleksji to, co stało się w dwa tysiące trzynastym roku, pomyśleć o tym, co nas czeka, abyśmy każdy z nas, jak tu jesteśmy, znalazł miejsce przy wigilijnym stole, aby ta polska, piękna polska tradycja, gdzie zostawiamy jedno naczynie dla wędrowca, aby to, ta, to miejsce pozostało puste. Życzyć wszystkiego najlepszego, aby spełniły się nasze najskrytsze marzenia, aby te piękne święta były chwilą wytchnienia w codziennym biegu, jaki nas czeka i jaki
Dziękuję bardzo, że mogliśmy się spotkać w naszym rodzinnym gronie. To jest nasza rodzina osiedlowa, nasza rodzina spółdzielcza i że stać nas na to, abyśmy mogli życzliwie na siebie patrzeć z radością i przeżywać już początek świąt najważniejszych, jakie w naszej kulturze, w naszej religii są. Abyście Państwo przede wszystkim w zdrowiu przeżyli kolejny, następny rok i abyśmy mogli w takim samym gronie spotkać się i cieszyć się przeżytym czasem i radościami, które przez ten cały czas nas spotkały. I oby takie tylko spotykały nas przez cały następny dwa tysiące czternasty rok. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego, a szczególnie dzisiejszego wieczoru. Najlepszego.
Już od wielu, wielu lat, jak tylko klub istnieje, w okolicach Świąt Bożego Narodzenia spotykamy się przy stole wigilijnym, a w okresie Wielkiej Nocy dzielimy się jajeczkiem też z naszymi seniorami. Mamy liczny klub, więc Wigilia też jest tyluosobowa, a dzisiaj jeszcze jest to y, Wigilia łączona, bo też jest dla samotnych ludzi z osiedla. Mamy takie duże wsparcie, klub organizuje, ale mamy wsparcie Rady Osiedla imieniem Melchiora Wańkowicza, także zarządu spółdzielni. Dużo do spróbowania smakołyków tradycyjnych. No a przede wszystkim wspólne kolędowanie i wspólne to, że siedzimy przy tym stole wigilijnym wszyscy radośni, uśmiechnięci, pomimo że e, przychodzą tutaj do nas ludzie już schorowani, ale w tym dniu uśmiechnięci, a i na naszych czwartkowych spotkaniach też są pełni humoru, bawimy się tym, co mamy, swoim programem, tym, co klub nam tutaj oferuje i spółdzielnia mieszkaniowa Przylesie, i dopóki możemy, cieszymy się z tego, że tu możemy się spotykać wszyscy razem.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.